No, siemanko, w kolejnym odcinku zagrajmy w Mount and Blade Warband, Nowa Ojczyzna. I tak. Kurwa. Nagrałem dwa odcinki, w którym przejmujemy Zelmor, a w następnym go bronimy przed siedmiosetną armią, która mnie atakuje. Ale niestety mi się te odcinki obydwa zjebały. No musiałem je usunąć, no i nie mam jak wrócić do tego, nie? Niestety nie mogę wam pokazać. Zamknij się, kobieto, Boże. O, dobra, poczekam aż se wydrze ryja. No już. Trzyj tą ryj. No. <clears throat> No i tak, gówno jest. Akurat te dwa odcinki były bardzo, by były z jednym najciekawszych jak dotąd, no ale jak kuźwa na, głoś, na złość musiało się zrąbać. <clears throat> W głośność i obraz. Tak zauważyłem, że obraz się też spieprzył, bo przez w jednym odcinku przez yy, jedną trzecią odcinka był czarny obraz. W tym akurat tych najciekawszych momentach. <sighs> Nie ma to jak mieć szczęście takich rzeczy. No ale cóż, myślę, że będzie teraz dobrze. Podgłośni, podgłosiłem sobie mikrofon, mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. I muszę się wyżyć na kimś i ci bandyty, bandyci są idealnym właśnie na to okazją. Ty będziesz kanalią, mendo jedna. Zelmor nie jest już oblegany, no. Trzymać pozycję, ja się muszę sam powyżywać, powyżynać, wyrżnąć wszystkich. Macie tu stać. Jakby mi nie szło, to was przezwę, jak tak, to chcę powyrżnąć wszystkich. Najpierw wy, mędy. Ty pierwszy. Kur. No chodź tu. Mendo, pierwsze. Proszę bardzo. Teraz ty będziesz do mnie strzelał? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jaki świetny jesteś. Masz. Kurde. Tak go zdejmę. Cholera. Proszę. Który jeszcze? Który jeszcze, co? Aha, bo sobie zmniejszyłem trochę. Jak grałem bitwę, bo w sześciuset to trochę było dużo. Tak trochę ciężko mi było bronić z małoliczną obroną.
A muszę wam powiedzieć, że zginąłem nawet z, z dwa razy podczas tego oblężenia. Znaczy, no jak mnie oblegali. To zginąłem dwa razy. Musiałem zaczynać bitwę jeszcze raz. Dobra, w dupie was mam. Tego konia. Chodźcie tu, mędy. Ginąć, gin, szmaciarzu. Mm, ściszę trochę. Bo jest głośno trochę. Nie ma spierdalania. Sztupało. Szkuźwa, traf go. Jeszcze raz. W ryj. I w ryj. Który jeszcze? No i odreagowałem. No i bierzemy sobie chłopa. Dużo pieniędzy straciłem. Co? No. A tak, jakieś zmiany w oddziale się pojawiły. Tamtego czasu. Yy, pojawił się, pojawili się u mnie najemni rycerze. Potrzebowałem ich bardzo do obrony. Medyk bitewni, medycy bitewni się pojawili, było ich z dziesięciu, no ale poginęli przy obronie. Z jednego rycerza najemnego awansowałem na rycerza Delgado oraz zrekrutowałem Bunduka i Borchę. O. I z Bunduka chyba zrobię lorda. Tak mi się... Się tak przypomniało mi się, że... Yy, bym cię zrobił na lorda, tylko... Chciałem cię coś zapytać, czy interesuje cię Lenno? Hmm, nie mogę ci dać tego zamku. Kiepsko. Dobra, to dam ci jakąś wiochę po prostu. Masz sobie, weźmij, no nie wiem jaką, tą sobie bierz, o. Proszę. On teraz jakiś a, senator sobie wziął taki przydomek, dobra. No i on se będzie jeździł, mam już wasala pięknie.
Teraz sobie pojedymy do... Tutaj, do Zalmor. Chciałem stąd zrobić stolicę, ale ja kompletnie nie wiem, jak to się przenosi. Wszystko. Bo jak jest tutaj taka opcja, nie? Że przenieść tutaj swój dwór. No i przenosi narzędzia i bielak samitu. To trochę potrwa, no ale ile kuźwa to może trwać? Godzinami? To znaczy całymi tygodniami, kurde? Nie, to chciałem. Tawerna. <clears throat> O. Borcha to już jest koks. Przestań ze mną łazić, jak się przyczepił do kogoś. Nie rozumiesz?
Niebiosa, miejcie nas w opiece!
Oj. To nie, to nie było zamierzone. Barnit, ale ty jesteś dobry chłopak. Chciałem się dowiedzieć, gdzie są jakieś turnieje, bo w odcinku poprzednim, po, poprzednim też grałem turniej. Yy, czy już mogę dołączyć? O, nie, nie tak chciałem. Yy, kuźwa, nie tak miało być. Dobra, walniamy sobie.
Pomocy!
A, zrobimy sobie. Tak dla, do, tak, ła, tak dla doświadczenia. I dla kaski.
Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił?
Jak ja mam ich na hita, to proszę was. No i znowu ci pojedynczo przychodzić? Nie, no kurde, a nie. Oni chyba co chwilę przychodzą, co jakiś czas. Jeszcze ma ktoś coś do powiedzenia? Przestań drzeć ten ryj, Boże święty, Maryjo. Aha. Te zamachy to sobie w domu na kolacji możesz robić. Taki suchar. Jaki wiksuje, Jezu. O, łucznik. A, do skubańca trzeba podejść. Coś mało średnio celne. O ty chuj. O, o, murzynek przyszedł. Bambo. A, murzynka pierwszego. Tego walniemy, kurde, z wombo combo. O. Ła. Ła. No traf go. Jezus Maria. A mogę wziąć jego łuk? Chyba mogę, nie? O, on sobie wyjął sztylet. Kurś. O ty. No ale już koniec po nim. No trochę to zajmie jeszcze dwudziestu sześciu przeciwników. O. Czyżby ten był mocniejszy? O. Bez jaj. Tak będę się przechadzał po tej arenie. I mordował każdego. Znaczy nie mordował, tylko ogłuszał.
Czemu wy jesteście tacy słabi? Albo jestem taki mocny. Wow. No może jeszcze nawet zginę w tej walce. Ojej. Lepiej, żeby oni zadali pierwszy cios, wtedy jest się bezpiecznym. No proszę, bo jak farciarsko im się uda się skontrować, to jest szansa, że cię walną. O nie, znowu ta pała. Muszę unikać strzału. O! Czyżby? Mój.
Pomocy!
Wow. Ła. Cholera, mam mało życia już. Ale tylko dwunastu ich zostało. Może pyknie. Dziesięciu. Właśnie na... O kuźwa. Właśnie na koniec ich tak dużo będzie przyłazić właśnie.
Niebiosa, miejcie nas w opiece.
A, ty ty zejdź tam. Wow. Zarąbał go. Cholera. O cholera. Wow, jak się wiksuje. Ja pieprzę. To ja może zdejmę. Wszyscy z wielkimi mieczami idą. Ja pieprzę.
Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił?
Dobra, wy się tam mordujcie. No nie wierzę. Kurwa mać. Ja... Noż kurwa mać. Pierdolę taką robotę, kurwa. Ostatni mnie zajebał za plecami. Ja pierdolę. I takie jest to moje zajebiste szczęście. Kurwa. <clears throat> Moje miasto ja powinien wygrać, kurde. Słyszysz, kurwa? Słyszysz to? No. Szkuźwa mać. Kto jest atakowany? Tirbin to zaraz tam jedziemy, nie ma takich jajców. Ty chuj mnie sztykował, mi wiochę. Chodź tu. Zaraz se... Co? Aha. Goniliśmy go. Więc teraz sobie skrzywy... Nie, ja wolę, ja ci kurde zaraz tutaj pokażę. Kto jest szefo. No, ten koń w sumie jest szybszy od tamtego, co ja miałem z tego starego. Rumak, nie?
Fajną tą ceratę macie, co to jest? Nie, to jest kolczuga chyba. Wow. Kur... Musiała mi pała wjechać, oczywiście. Wow, myślałem, że mi wbije się z przysiadu. Cholera. Marni to oczywiście musisz paść, nie? Od razu. Bo jesteś takim idiotą.
Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił?
Dobra, już mordujcie tam. Ja poczekam na posiłki. Ty się chcesz lacie? Pff, dobra. No, posiłki jakoś niechętnie przychodzą do was. Zostaw mojego samuraja. Ich w ogóle trzech zostało, to mało. A tam się pojawiają posiłki. No to w mordę. Aż kurde nie mam. Dajcie mi kogoś zabić. Tu jest ten cały hrabia. O, ale żem zdjął. Wow. Kuszników trzeba pozdejmować. A te kusze są dosyć, dosyć... Jezus Maria, co za idioci. Nie ginąć jak debile. Boże. Dobra, medyk wtedy może tam ginąć. No, dziś jestem wyjątkowo nie w sosie. Po tym jak mi odcinki zrobił chuja. Kuźwa. No toż nie gincie, pały jednej, ja pierdolę. Co za barany. On jest mój. A, dobra. A, wy macie jednak. To do zabijania. A nie, to nie jest do zabijania. Chyba mi dwóch zabili. A ciekawe, co ja mogę z was za jednostki stworzyć. Bierzemy rycerza, obrońcę. No wszystkich chyba wezmę nawet. O! No i proszę, zaraz uzbroimy tych, co nie są uzbrojeni tak. O Jezu, nie tak. <clears throat> Czyli Borchę i tego tam. Dobra. Zapisz. Borcha, Borcha, Borcha. Grabieżcy mogę zrobić. Aha, górski bandyta to jest taki gówno, ja? Co mogę zrobić? O, o, fechmistrz mogę zrobić, fajnie. Borcha. Rozmawiaj. Yy, twoje wyposażenie zobaczmy. <clears throat> Masz, weźmy, będziesz nosił to. A to zostawię dla kogoś innego. dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem. Masz i weźmiesz sobie to. Jest lepsze, dwanaście, czternaście lepsze. Co by ci tu dać? Jeszcze będziesz mógł strzelać z kuszy? Będziesz mógł, ale... Z... Aha, to jest kusza myśliwska. Nie, myślę, że tak zostaniesz. Są tu jakieś rękawice? Nie, niestety. No ale bełty w sumie... W sumie nie, kusznika zrobię z kogoś innego. Albo w sumie? Nie tak, <laughs> dobra. Marnit, chłopie. A nie, ty dobra jesteś kon... Nie, no ty jesteś spoko, nawet uzbrojony. I tak. O. Dobra. Chcę pojechać do Uxkhal, bo szukam bohaterów, są mi potrzebni. Jako taka gwardia, wiecie, nie? Yo. Może uda mi się wejść jakoś ciekawiej. O, co tu się dzieje? Jest jakaś? Nie, nie jest. Yy... Przebierz się, aż kurde, oczywiście, że się nie uda.
Juda, stop!
Nie jestem żaden Juda, debile. O fuck, dobra.
Pomocy!
Trzeba ich spamować.
Pomocy!
O! Ładniej się kosi. Bardzo przyjemnie. Czy tam pała została, to może go zatłukę. Tylko bym prosił, nadziak. Kur. No masz szczęście, dzisiaj cię nie zatłukę. Możesz się spodziewać, że w końcu cię zatłukę. Czy to jest jakiś bohater? No jasne, że nie ma. Nie, baby, babek nie chcę. Tylko chłopy. Tam niestety też nie było sprzedawcy. Kurde. Dobra, pojedziemy do Sargoty. Tam mogę i najemników sprzedać i na pewno będzie jakiś bohater. No, w sumie daleko to nie jest. Ile mamy w ogóle jedzonka? No tak, nawet, nawet.
Dobra.
Mały oddział wojska zmierza do naszego zamku, do naszego zamku.
Mały oddział wojska zmierza.
Teraz nie zaatakuję, bo uzbieram sobie nawet dobrą obronę. I nie powinni zaatakować. Odwiedź tawernę. Co? Ktoś mnie z... Skąd? S, panie, skąd? Tutaj. Lacich, co stoicie, barany? Do ataku. Nie, grupa sześć. Kurde. Coś się zarąbało. Brawo, Borja, jesteś po prostu świetny. Dałem ci jeszcze dobrą zbro-, zbroję, zbro-, bro-, zbroję, a ty takie numery robisz. Tylko Marnit jest dobry. No i sto pięćdziesiąt sztuk do przodu. Odwiedź tawernę. No, spodziewałem się, że będą jacyś bohaterzy, no ale... Moje przekonania legły w gruzach. Może tutaj jest? Nie, jest Matylda. A pośrednik okupów też jest. Siema. Sprzedam ci od razu wszystkie pały. Sprzedaj. No ja muszę więźniów łapać, tych właśnie najlepszych, bo oni są dosyć cenni. No proszę, jak ładnie. No może tą Matyldę weźmiemy? Siema. Bie-, bieremy cię. Ile chcesz? pięćset sztuk, bez jaj. Nie, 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 tutaj nie. I cię chcę uzbroić najpierw. Gdzie ty jesteś? Tutaj w górę. Na pierwszej linii musisz być. Gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. I zobaczmy, co ty masz w wyposażeniu, kobieto. Też masz miecz Walkiria, no proszę. Widzę, że to jest popularne u was. No to tak. Co ty powiesz na takie uzbrojonko? Będziesz umiała korzystać? Będziesz umiała, no zadziwiające. A hełmu ci nie będę, bo masz zajebisty warkocz. Tak to będziesz wyglądała jak idiota. Sobie pozostawiam rzeczy, które mogłyby się przydać. Na przykład tym moim bohaterom sobie od razu rozdzielę. To zostaje, to zostaje. No, no tego konia mam dobrego. Włócznia zostaje, to zostaje. Maczugi wypieprzają. Buty zostają. O tak, a resztę się sprzeda. To się sprzeda. To... Aha, i to jeszcze się sprzeda oczywiście. To jakieś gówna są.
A to się wejdzie tu na górę. Ja lubię mieć tak posegregowane. <clears throat> Okej. Dobra. Jeszcze bym ci konia kupił, wiesz, kobieto. Idź na rynek, sprzedajemy.